Siemka, dzisiaj gramy w Brawl Stars. I proszę, zalajkujcie ten film i zasubskrybujcie, jeśli chcecie takich więcej.
Don't mess with my crew.
Wezmę ze sklepu. Bardzo rzadki. To od kiedy 80 bardzo rzadki? Ja pamiętam, że już kiedyś za 60 był. Lol. Albo mi się zdawało. Dobra. Co tam jest w sklepie? Nic ciekawego. Ale mi się studentka Emz nie podoba. W sumie, poczekaj. Dobra, nic z tym nie zrobię, idziemy dalej. Gramy sobie w duo.
I smell a rat.
Z Szelką gramy, okej. No spoko. Mi tam pasuje. O, Szelka kontra Szelka będzie. Kto wygra?
Nice piece of
A tu jest legenda kontra legenda. Uga buga. Dobra, już na spokojnie poleciało. O, Nita. Buga buga. Daj się zabić. Halo. Ale nie dała się zabić. <gasps> Dobra, myślałem, że ten misiek idzie już do niej.
Let's settle this beef.
Zostaw mnie. Ale mnie korci, żeby użyć na nią ulta. Dawaj, Shelly! Dobra! Jest! O, trzy osoby mnie oglądają. Spoko.
Let's settle this beef.
Dobra, zakorciło mnie! Może jej pomogłem, Szelce. Poczekaj, jeszcze 3 drużyny na takim. Dobra. Oj, kurde. No cóż. Brakuje jeszcze niewiele do skrzynki. I do levela oczywiście, do kruka na 22. Tu miałem na szelce też 22, ale spadło mi się.
Let's settle this beef.
Jeszcze raz przypomnę, zostawcie lajkacza pod tym filmem. I słupka. Oczko. Napisze mi ktoś, do czego jest te oczko, bo ja nie wiem. A! Nie mam internetu. Dobra. Poczekaj. A przecież mam wszystkie kreski. Wina Brawl Stars. O nie, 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 nie. Dobra. Kusi mnie, kusi mnie. Kusi, kusi, kusi mnie.
You looking at me?
Kurde!
Don't mess with my crew.
Ale otworzymy sobie dwie skrzyneczki. Co tu jest? 16 monet. Do Rozy 10. Do ośmiobitowca 15. Okej. Kolejna skrzynka. Star Power! Star Power! I gadżet jednak, gadżet! Jest! Gadżet do Rozy.
Weed 'em and reap. Hello, hello,
Światło wzrostu. Roza użyźnia grunt wokół siebie. Błyskawicznie wyrosłe krzaki tworzą świetną osłonę. Ładunki na metr 3. Okej. Napiszę. XD. Michał nie gra, bo ma karę. Dobra. Będę musiał. Widziałem, jak ten Star Power działa, ale no kurde.
Time to take care of the weeds.
Jak działa ten gadżet, ale ja go nie próbowałem nigdy. Tylko na filmach widziałem. Spoko w sumie. Bo na odcineczku mamy gadżecik. Już to jest drugi gadżet. Drugi gadżecik.
You're having a laugh.
O nie, on ma Star Power na szybkie bieganie. A! Nie! Mm. Mhm.
Pedals to the metal.
Jeszcze jeden raz zagramy i koniec odcinka. 9:09 jest.
Hello, hello, hello.
A ja to może nagrałem o 9:01. Nie wiem.
Leave me alone.
Może o 9:01 nagrałem, nie wiem, sprawdzę. Chyba tak. Fajnie, jakby w następnym odcinku wyleciała jakaś postać. Co wy o tym sądzicie?